W czwartek trzydziestego czerwca w popołudniowym szczycie komunikacyjnym na nową stację metra zlokalizowaną pod ratuszem Bemowo wjechał pierwszy pociąg z pasażerami. W dzisiejszym odcinku o nowych stacjach, jak i o zmianach komunikacji naziemnej, tych dobrych i tych złych. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy od linii sto dziewięć. Ta bowiem została skrócona do przystanku Emilii Plater, gdzie przesiadamy się do linii M dwa i jedziemy dalej na Bemowo. Linia sto dwanaście została skrócona do krańca Chomiczówka. Mieszkańcy nie są zadowoleni z tej decyzji, ponieważ była to jedna z kluczowych linii na Bemowie. Ogromnym minusem jest to, że nie ma miejsca, gdzie można się przesiąść, aby można dojechać metrem na Bemowo. Linia sto pięćdziesiąt cztery, czyli według mnie bezsensowna zmiana trasy. sto pięćdziesiąt cztery zostało skrócone do Dworca Zachodniego i nie dojeżdża już na Bemowo. Mieszkańcy Okęcia, aby dojechać na Bemowo, będą musieli się przesiąść na przykład do pięćset dwadzieścia trzy. Następną zmienioną linią jest linia autobusowa numer sto czterdzieści dziewięć, która została wydłużona i dojeżdża do przystanku metro Bemowo. Tutaj zmiana na plus, ponieważ mieszkańcy Grot nie będą musieli przesiadać się, aby dostać się do metra. Linia sto pięćdziesiąt pięć to nowa linia, która połączy Torwar z zajezdnią Wola, a linia sto sześćdziesiąt siedem została wydłużona do Starego Bemowa. Spore zmiany odczuły mieszkańcy Ursusa. Tu bowiem zostało zmienionych kilka linii autobusowych. Linia sto siedemdziesiąt siedem została wycofana ze starej części Ursusa i poprowadzona przez ulicę Człuchowską do metra na Bemowie. Linia sto siedemdziesiąt osiem została na stałe skrócona na Skorosze. W zamian za sto siedemdziesiąt osiem puszczono linię dwieście siedem, która będzie się bardzo kręcić po Ursusie.
Również z tej dzielnicy usunięto linię sto dziewięćdziesiąt siedem, która kończy trasę na Cmentarzu Wolskim, a linia siedemset szesnaście została poprowadzona tak, że omija większość Ursusa oraz Włochy. Moim zdaniem dzielnica Ursus została bez dobrej komunikacji autobusowej. Teraz, aby gdzieś się dostać, trzeba się przesiadać. Co sądzicie o tych zmianach? Co byście zmienili, aby komunikacja była lepsza? Napiszcie w komentarzu.
Uwaga pociąg, kierunek Trocka.